Jeszcze raz?
Ogarnijcie jak najwięcej dowodów.
A już te kraść, kurde.
Co?
No już widzi pan, chcą kraść.
O, już do klamki lecą.
Tak?
No tak.
No. Ty, wytrychem się włamuje, ja po klamę lecę do domu.
Ej, biegnij, idź, kurwa. Pan wzywa policję.
Czekaj, ja mam.
Co tam się kradnie samochody?
Łapy. Koleżko, łapy.
Co tutaj się kradnie?
Co się kradnie?
Łapy.
Ja widziałem ten.
Z tyłu ci leży. Pa co ci leży?
Ja widziałem wytrych.
Stary, pająka ci z szyby zganiają. Co się kradnie, stary?
Wzywaj policję.
Pan odejdzie od tego samochodu, co? I sobie tutaj stanie obok, pod murkiem.
Dobra, dobra. Gdzie tu?
Tak. No. Pan sobie tu posiedzi chwilę. Także, tak jak mówiłem, ogarnijmy to tak, jak gadaliśmy. W czwartek czy tam w piątek spotkamy się ponownie i spiszemy sobie wszystko dokładnie tak, jak to powinno być.
Mhm.
A do tego czasu tam razem będziemy się wymieniali mailami i ustalali co i jak i tak dalej. Żeby to wszystko dopiąć tak na ostatni guzik, żeby to zrobione było profesjonalnie, a nie na odpierdol.
Mhm. No, rozumiem.
Bo teraz, wie pan, dostałem od pana informację, znaczy dostałem zlecenie, żeby to panu teraz zrobić, no ale ja tego teraz nie chcę zrobić, bo to po prostu wyjdzie źle. I nie będzie dopięte.
No, ja rozumiem.
Aby chodzi nam o skuteczność, prawda? A nie o...
Tak, rozumiem.
No. Także to się tak umówmy. A ja zaraz zadzwonię do po patrol może.
Pan zadzwoni.
Mam.
Tutaj pan chciał się włamać moim klientom do samochodu.
Co?
Pan chciał się włamać mojemu klientowi do auta.
No.
Byście podjechali na Mirror Park, tu gdzie jest to jeziorko.
Mam tam podjechać?
No, a masz tam, jesteś w pracy, czy nie?
No nie, nie jestem, idę, jadę teraz.
Aha.
Jestem tutaj, gdzie ty jesteś?
A czym jesteś?
Neonem.
No to jest, dobra, to tam chuj z tym, nieważne.
Ale o co chodzi? O co? Jeszcze raz, bo nie za średnio.
No nie, bo myślałem, że w pracy jesteś, wiesz?
Nie no, nie jestem, no co?
Nic, dobra, nieważne. Mordo, jak tam? Spotkamy się gdzieś na Mirorze? Zaraz?
Będziesz miał umowę do spisania w takim razie.
Nie mam siły, ja to idę spać zaraz, wiesz?
No nie no, kiedy kurwa dostanę pieniądze?
Dobry, panowie.
Zapytam się zaraz.
To?
Tutaj klameczkę kupię.
Zaraz się zapytam.
Wiesz, że on na wakacje wyleciał?
Kto? Tamten?
Tu klameczkę?
Co sprzedajecie?
Ale co, na ten? Na takie permanentne?
Tak, raczej tak.
Pierdolisz?
No poważnie.
Na permanentne wakacje poleciał?
Tak, podobno tak.
Aha, no to w takim razie może...
Znaczy nie, jeszcze nie, ale ma wylecieć na takie.